Hala imienia Dolnośląskich Olimpijczyków w Legnicy. To miejsce, które w przeszłości było świadkiem wielu wiekopomnych wydarzeń w legnickiej piłce ręcznej. Ale 11 maja dojdzie do pojedynku dwóch drużyn, które powalczą na śmierć i życie. Jak przewidujemy, w tym meczu nikt nie odpuści. Oczywiście wszystko z duchem i zasadami fair play. Dlaczego warto przyjść na Lotniczą 11 maja?
Dla tych starszych panów, dla legend legnickiej piłki ręcznej.
I miło będzie spotkać osoby, z którymi się nie widziałem, kibiców, którzy nam kibicowali w tamtych czasach i miłą chęcią z nimi przybiję piątkę.
Że w ogóle będzie to bardzo ciekawy mecz i pełen wielu zwrotów akcji i wielu niespodzianek.
Nie dość, że będzie na pewno dużo atrakcji sportowych, to i na pewno dużo fajnej zabawy i śmiechu dla wszystkich kibiców.
Jeżeli się nadarzyła taka okazja, jak tu będzie taka impreza, no to myślę, że będzie fajnie i miło, wesoło i przyjemnie.
Pomimo upływu lat, na treningu zawodnicy nadal pokazują wielką jakość. W piłce ręcznej trzeba być w końcu.
To trzeba być naprawdę wszechstronnie uzdolnionym, trzeba być naprawdę szybkim, odważnym człowiekiem.
Na pewno więc tak jak zawsze na Lotniczej zobaczymy widowiskowe spotkanie, ale warto pamiętać, że będzie to przede wszystkim
Zdecydowanie spotkanie z przyjaciółmi. Walka była kiedyś, dzisiaj robimy co innego. Dzisiaj się uzupełniamy, bawimy.
Oczywiście, 15 lat razem w pokojach, na obozach i meczach i dzisiaj spotykamy się po kilku latach.
Tutaj się zdecydowanie inaczej oddycha, tu się lepiej oddycha. To jest inny tlen.
Już 3 lata temu zaczęliśmy się przygotowywać do tego meczu, więc jesteśmy na spokojnie przygotowani.
A więc kochani kibice, 11 maja o godzinie 13 przyjdźcie na Lotniczą. Będzie się działo.
Pot, łzy, na pewno kontuzje i na pewno trochę śmiechu.